Chcemy podczas tego seminarium spróbować znaleźć odpowiedź na pytanie, w jaki sposób możemy przenosić to niezwykłe dziedzictwo, ten niezwykły spadek, jaki zostawili nam nasi przodkowie, którzy już nie żyją, którzy bohaterską śmiercią ginęli w czasie wojen, powstań, a także walki z reżimami totalitarnymi już po drugiej wojnie światowej.
Pilecki to człowiek niezłomny, który, którego charakteryzowała nie tylko niezwykła, można powiedzieć wręcz nadludzka odwaga osobista, poświęcenie, ale jednocześnie skromność i postawa służby. Oprócz tego, że był żołnierzem w czasach pokoju, był także wzorowym obywatelem, aktywnym, wzorowym obywatelem. Myślę, że zadając śmierć fizyczną w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i skazując na zapomnienie poprzez to, że nawet komuniści w Polsce nie oddali rodzinie ciała ani nie ujawnili miejsca pochówku, chciano zatrzeć pamięć o tym człowieku i jednocześnie o tych ideałach, którymi, którymi się w życiu kierował.
Historia wielu bohaterów najczęściej jest tragiczna. Jeżeli mówimy o heroizmie, to on zwykle kończy się bohaterską śmiercią. Tak było w przypadku rotmistrza Pileckiego, ale musimy pamiętać, że to była postać niezwykła. Osoba, która dobrowolnie daje się zamknąć w obozie koncentracyjnym w Auschwitz po to, by móc poznać, co tam się dzieje i poinformować aliantów o sytuacji w tym obozie, a pewnie i w innych, ponieważ była ona podobna. Osoba, która następnie walczy w polskim podziemiu, walczy w Powstaniu Warszawskim, zostaje zamordowana w wyzwolonej spod okupacji hitlerowskiej Polsce, co dobitnie pokazuje, że Polska wtedy nie była krajem wolnym, ponieważ żaden wolny, demokratyczny kraj nie niszczy, nie morduje swoich bohaterów. A tak stało się z rotmistrzem Pileckim.